Na wstępie chciałem Państwu zakomunikować jedną sprawę. Na pewno interesuje Was podstawowa sprawa, kto zostanie trenerem polskiej reprezentacji. Doszliśmy do wniosku, że do dnia 25, a w zasadzie do soboty przyjmujemy zgłoszenia i postaramy się ogłosić decyzję do końca tego miesiąca. Jeśli nie, to może być tylko 2-3 dni poślizgu, to znaczy najpóźniej 3 listopada będzie Państwu znany nowy trener. Nie ukrywam, że mamy paru kandydatów, jeśli chodzi o stronę polską. Są to, jak już wcześniej mówiłem, Franciszek Smuda, Henryk Kasperczak, Skorża, Paweł Janas, Stefan Majewski. To jest taka piątka. Oprócz tej piątki może jeszcze ktoś wyskoczy w ostatnim tygodniu. Jeśli chodzi o trenerów zagranicznych, jest to cała plejada, włącznie z Grantem na czele, którzy by chcieli przejąć polską reprezentację. Myślę, że w poniedziałek w następnym tygodniu siądziemy sobie wspólnie. Antoni Piechniczek, moja skromna osoba, Jurek Engel. Przedyskutujemy, w którym kierunku, zobaczymy, jakie są kandydatury. Nie ukrywam, że jeśli chodzi o polskich trenerów, z każdym będziemy rozmawiali, powiem Państwu, żeby zobaczyć wizję, w którą stronę, jak ma wyglądać polska reprezentacja. Dlatego, że nowy trener będzie miał 2,5 roku spokoju, bo nawet jak przegra mecz towarzyski, to zawsze można powiedzieć, że robi eksperymenty i buduje zespół na Euro 2012.
Jeśli chodzi o selekcjonera reprezentacji narodowej, tak jak powiedział przed chwilą pan prezes Lato, rzeczywiście jest tak, że wielu agentów trenerskich zgłasza ich kandydatury, niemniej jednak większość z nich również zaznacza, że nie życzą sobie, ażeby te kandydatury były ujawniane, z tego względu, że jak przegrają dobieg do fotela selekcjonera reprezentacji Polski, no to nie chcieliby tego ujawniać, że ich trener taki dobieg przegrał. Do dnia dzisiejszego mamy 6 oficjalnych zgłoszeń z zagranicy trenerów. Są to rzeczywiście nazwiska słabsze i nazwiska mocniejsze, ale znane. Wszyscy ci trenerzy są znani, tutaj nie ma jakichś przypadkowych ludzi i ta komisja, która będzie wyznaczona przez pana prezesa niebawem, rzeczywiście będzie miała z pewnością trudny orzech do zgryzienia, bo będzie musiała wybrać pomiędzy dobrymi i bardzo dobrymi. W zależności od tego, jakie będą preferencje, jak zostaną ustalone te warunki brzegowe, jeśli chodzi o poszczególnych kandydatów. Tacy zostaną przez tę komisję typowani dla zarządu, bo to, co komisja ustali, będzie przedstawione zarządowi do decyzji, który z tych trenerów będzie w końcu wybrany. Na pewno z całej tej grupy 10-11 szkoleniowców, którzy na dzień dzisiejszy oficjalnie zgłosili się, oraz ci, o których mówił tutaj prezes Lato, mówię tutaj o rynku polskim, to jest wstępna grupa, jeszcze jest tydzień prawie cały na to, ażeby agenci zgłaszali się. Ja osobiście odebrałem dzisiaj 3 telefony, również od polskich agentów FIFA, którzy też twierdzą, że mają trenerów nie polskich, ale zagranicznych, z którymi współpracują i chcieliby takie nazwiska jeszcze złożyć. Także no, w sumie pewnie będzie około 15-20 kandydatów, które to nazwiska trzeba będzie rozpatrzyć, a spośród nich wybrać 3-4 do dyskusji już na samym zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dziękuję bardzo.